Witam, zaprezentuję Wam fajną sztuczkę. Proszę, wybierz kartę. Wybierasz tą? Ok. Przyjrzyj się jej. Zapamiętaj, jaka to jest karta. I włóż ją gdzieś teraz w talię, obojętnie gdzie. Lekko wsuń. Dobrze, wsunąłeś. To jest na pewno twoja karta. I teraz wsuwamy ją tu. Cyk. Wsunęliśmy ją. Teraz ta karta musi znajdować się gdzieś w tej talii, oczywiście. Gdzieś tu powinno być. Ok. Odłożymy jedną kubkę. Odłożymy drugą kubkę i weźmiemy 5 kart. Jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta. Myślę, że w tych 5 kartach, które wziąłem tutaj, będzie twoja karta. Mogę się mylić, ale myślę, że tak będzie. Nie mów mi o tym w każdym bądź razie. 5 kart. Tą talię wkładam już do środka opakowania. Zamykam i kładę. Mam tutaj 5 kart. Tych 5 kart, które wziąłem. Była tam twoja karta? Była. Teraz postaram się. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. 5 kart. Teraz postaram twoją kartę z tych 5 wbić się do opakowania. Patrz. Jest jedna, druga, trzecia i czwarta. Czy to są twoje karty? Nie, żadna z nich. A więc wyciągnijmy je z opakowania. Czy to jest twoja karta? Tak.